Wydział Ruchu Drogowego Komendy Powiatowej Policji w Dębicy w okresie ostatnich dwóch miesięcy, odkąd wprowadzono stan epidemii w naszym kraju, odnotowuje coraz większą liczbę ofiar śmiertelnych, które zginęły w wypadkach drogowych. Jak podkreśla naczelnik Ruchu Drogowego Komendy Powiatowej Policji w Dębicy Waldemar Mytkoś, od połowy marca ruch na drogach jest dużo mniejszy, jest mniejsza liczba zdarzeń drogowych, a ofiary wypadków to piesi i rowerzyści.
Jeżeli od początku marca do dnia, załóżmy wczorajszego, do połowy maja, w tym roku tych wypadków było czternaście, to w tamtym roku za ten sam okres było ich osiemnaście, więc jest spadek ilości wypadków. To dobrze, spadek ilości rannych jednocześnie. Ale niestety, o ile w tamtym roku w tym okresie jedna osoba zginęła, to w dwa tysiące dwudziestym roku tych ofiar było aż pięć, więc tu drastyczny wzrost ofiar. Są to wszystko osoby z tej grupy tak zwanych niechronionych uczestników ruchu drogowego, czyli piesi, rowerzyści. Nie ma ani jednej ofiary, która zmarłaby, zginęłaby w wyniku zderzenia się, załóżmy, pojazdów, samochodów osobowych, ciężarowych. To są wszystko piesi i rowerzyści, którzy, którzy zginęli. Od początku roku jest to już w sumie siedem osób, jest to pięć osób pieszych i dwoje rowerzystów.
Policjanci apelują o zachowanie ostrożności i noszenie elementów odblaskowych.
Szczególnie tutaj apeluję do tej grupy uczestników ruchu, żeby zachowali szczególną ostrożność podczas poruszania się. Wiadomo, że na początku roku mieliśmy okres, gdzie ten zmrok zapadał wcześniej, czy, czy dzień był krótszy. W tym momencie jest coraz lepiej, ale w dalszym ciągu problemem jest oświetlenie rowerzystów, widoczność pieszych. Przypominam o obowiązku, prawnym obowiązku używania elementów odblaskowych. To bardzo ważne, aby zadbać właśnie o swoje własne bezpieczeństwo. Jednocześnie apel, prośba do kierowców o zwracanie uwagi na tych właśnie niechronionych uczestników ruchu drogowego, których nie chroni karoseria samochodu, żadne systemy bezpieczeństwa, którzy gdzieś tam poruszają się poboczami, czasem chodnikami. Trzeba patrzeć na nich przy skręcaniu na drogę poprzeczną, w tych niebezpiecznych miejscach, często też na przejściach dla pieszych, tu właśnie osoby najczęściej giną.
Teoretycznie ofiar śmiertelnych i wypadków powinno być mniej. Czas epidemii dla dużej liczby osób powinno oznaczać niewychodzenie z domu.